Część druga pielęgnacji szpica. Po odsączeniu pieska z wody przechodzimy do suszenia. Używamy suszarki z lekkim nawiewem, kierując powietrze od nasady włosa. Suszymy zawsze do samego końca, ponieważ wilgoć w podszerstku może prowadzić do przykrego zapachu, a nawet problemów skórnych. Podczas suszenia rozczesujemy sierść warstwowo. Zaczynamy od spodu i przesuwamy się ku górze. To najważniejszy krok w pielęgnacji szpica, bo regularne rozczesywanie zapobiega kołtunom i sprawia, że włos jest puszysty. Na koniec sięgamy po nożyczki i delikatnie wyrównujemy włosy wokół łap, ogona oraz uszu. Pamiętamy jednak, że szpic nie powinien być strzyżony na krótko. Skracamy tylko kontury, aby podkreślić jego naturalny kształt i zadbać o estetykę. I mamy efekt końcowy!